Położony na terenie województwa warmińsko-mazurskiego powiat lidzbarski ze stolicą w Lidzbarku Warmińskim powstał w wyniku reformy administracyjnej w 1999 roku. Zajmuje obszar 925 km2. Jest bardzo piękny i rozwojowy. Zamieszkuje go ponad 41 tysięcy osób. Usytuowany jest w centralnej, zróżnicowanej krajobrazowo i malowniczej części historycznej Warmii. Teren powiatu przecinają kręte i piękne rzeki oraz malownicze jeziora, nad którymi znajdziemy liczne kąpieliska i gospodarstwa turystyczne. Przyjrzyjmy się gminom wchodzącym w jego skład. Lidzbark Warmiński jest stolicą powiatu lidzbarskiego. Ma bogatą historię związaną z takimi postaciami jak Mikołaj Kopernik, Ignacy Krasicki czy Napoleon Bonaparte. Jego ozdobą są niezwykłe zabytki, zamek biskupów warmińskich wzbogacony hotelem Krasicki na Przedzamczu. Pałacyk letni na terenie dawnego ogrodu biskupiego, gotycki kościół farny pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła, kościół pod wezwaniem Podwyższenia Krzyża Świętego w Lidzbarku Warmińskim oraz cerkiew pod wezwaniem świętych apostoła Piotra i Pawła. Miasto stale się rozwija, w ostatnich latach szczególnie mocno stawiając na infrastrukturę uzdrowiskową. Znajdują się tu liczne atrakcje turystyczne, takie jak termy warmińskie czy szlaki spacerowe, umożliwiające podziwianie bogactwa przyrodniczego. Ścieżka rowerowa wiodąca z Lidzbarka Warmińskiego do Ornety o długości około 28 km posiada niecodzienne walory turystyczne i pełni ważne funkcje sportowo-rekreacyjne. Uprawiając turystykę, warto zatrzymać się w dwóch miejscach postojowych, w Opinie i Łaniewie, by podziwiać widoki i zabytki, na przykład sanktuarium w Krośnie. Przez Lidzbark Warmiński prowadzi też szlak kajakowy na rzece Łynie. Miasto zamieszkuje blisko 18 tysięcy osób. Orneta to kolejna ważna miejscowość na mapie powiatu. Gotyckie zabytki, takie jak kościół parafialny świętego Jana Chrzciciela czy ratusz miejski, to miejsca, które idealnie odzwierciedlają kulturę Warmii. Orneta jest jednym z piękniejszych miast Warmii. Stare miasto zachowało dawny układ ulic. Gminę zamieszkuje blisko 12 tysięcy osób. 4 kilometry od Ornety w Krośnie znajduje się piękne sanktuarium maryjne z XVIII wieku. Ta barokowa świątynia jest ważnym miejscem na mapie Warmii oraz powiatu lidzbarskiego. Warto także wspomnieć o kościele w Chwalęcinie. Świątynia pochodzi z XVIII wieku i jest jednym z 8 miejsc pielgrzymkowych na Warmii.
Siedzibą gminy jest Lidzbark Warmiński. Obejmuje ona około 40% powierzchni powiatu. Gmina jest położona na pograniczu Pojezierza Mazurskiego i Wzniesienia Sępopolskiego. To gmina typowo rolnicza, gdzie na wysokim poziomie stoją hodowla krów i produkcja mleka. Bogactwem tej krainy są liczne lasy. Turystów przyciągają także malownicze jeziora oraz zabytki, w tym kościoły. XIV-wieczny w Blankach, świątynia z drewnianą wieżą w Kłębowie i gotyckie kościoły w Rogórzu, Kraszewie, Babiaku, Runowie oraz Ignalinie. Na terenie gminy wytyczono aż 6 szlaków rowerowych o łącznej długości 168 km, a na rzece Łynie zbudowano przystanie kajakowe. Gmina zaliczana jest do części zielonych płuc Polski. Gminę wiejską Lidzbark Warmiński zamieszkuje około 6600 osób. Kiwity to gmina typowo rolnicza. Położona jest na północnym skraju Pojezierza Olsztyńskiego na trasie Lidzbark Warmiński – Reszel-Kętrzyn. Gmina liczy około 3700 mieszkańców. Jej niewątpliwym atutem jest czyste, niczym nieskażone środowisko naturalne. Znajduje się tutaj rezerwat przyrody Żegockie Błota, które są ostoją ptactwa wodnego. Dużą atrakcją jest znajdujący się w siedzibie gminy wsi Kiwity gotycki XIV-wieczny kościół świętych Piotra i Pawła, który jest jednym z najważniejszych zabytków powiatu. Jednak najbardziej znane miejsce w gminie Kiwity to sanktuarium Matki Bożej Pokoju w Stoczku Klasztornym, gdzie w latach 1953-1954 więziony był prymas Polski kardynał Stefan Wyszyński. Gmina Lubomino leży na północnej Warmii. Graniczy z gminami Lidzbark Warmiński, Miłakowo, Dobre Miasto, Świątki, Orneta. We wsi Lubomino, będącej siedzibą gminy, znajduje się piękny kościół parafialny świętej Katarzyny Aleksandryjskiej. Historia tej gminy wiąże się także z armią Napoleona oraz szlakiem żołnierzy Armii Krajowej. Gminę zamieszkuje około 3,5 tysiąca osób. Liczne zabytki, piękne tereny, powiat lidzbarski to doskonałe miejsce na spotkanie z warmińską kulturą i przyrodą.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.